Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy z powrotem w intruzie na nowej mapie. Kurwa, ta Gadgil się pojawia w takim kurwa
Wow.
Boże, Boże, Boże.
momencie. <laughs> Nie kolejna jakaś.
Jezus, ile szlaufów się pojawiło.
Dobra, i mamy tu Todusia, który trochę zmienił swój model. Broka.
Dzień dobry. Już nie mam 2 metrów w barach, a mam porażenie mózgowe cały czas.
Kurwa, po chuj ten szlaf tu chodzi. Dobra, i jest Frozu.
Cześć.
Witam.
No i gramy sobie z powrotem w intruza na nowej mapie.
Cenzura, no.
Zapraszam tu, wchodzimy. Wszyscy są?
Obok... Tak.
Wszyscy są. Siebie standardowo nie widzę, nie wiem, o chuj chodzi.
Coś.
Jak wbiją trzy osoby, to mogłoby się kurwa szybciej zaczynać.
Jak jestem tutaj, to widzę moją cenzurowaną wiadomość, ale faza.
<laughs> Ja ją widzę na czacie po prostu.
<laughs> Napisałem spierdalaj z kadru.
<laughs> Nie mogę. O, mogę schować czat, nic nie było. <laughs> Nikt nic nie widział.
Było. Dobra, to się pojawia pytanie, czy szpital będzie jak te stare, dobre tryby, czy jak kopalnia?
Jakby się na YouTubie wyświetlił i odpaliłem, czy to na pewno nie jest jakiś bait, to chodzili na początku. W sumie widziałem 5 sekund tego filmu, jak się wczytali.
No jak znowu będę chował się po szafkach.
To <laughs> hard? <laughs>
Hard, hard.
No zawsze chyba.
Nightmare może nie, bo chuj wie, co to jest, a easy to no za łatwo będzie. Mi się wydaje, że hard idealnie.
Robienie mala na Nightmare'ze byłoby śmieszne, to jestem pewien.
Ty, zagrajmy potem jeszcze jakiś trybik śmieszny.
Jezus Maria, jestem w domu.
Super.
Czy wy macie też pierwszoosobową kamerę? Co jest? Czemu?
Tak, to jest pierwsza osoba.
O kurwa, cutscenka.
A to nie było zawsze? O kurde, cutscena. Roblox logo.
You. Where do everybody go?
Podoba mi się ten kursor, który mi się zblokował na środku.
Mi też. Suddenly everybody is gone. Maybe they all left without me. I must find them. Wydaje mi się, że to jakiś kurwa Joker Geneza czy coś takiego coraz bardziej. Zaraz będę strzelał do rodziców Bruce'a Wayne'a, wiesz, o co chodzi, wariacie.
A jakbyście się pytali, co...
Jakiś tutorial?
O, go to elevator. Jakbyście się pytali, co piłem na kamerce, to jest drink z białego rumu i
Hello? Open. Ty, otworzyłem drzwi za kratami.
tego. I tonika.
Dobra, wchodzę wszędzie, co tu mamy?
Ej, tu jest okno.
Ty, poczekaj, czy Duduś nie zrobił się wyższy?
Jesteśmy w jakimś więzieniu chyba. Nie wiem.
Ej, stań obok Frozo.
W ogóle przebrali go.
Ej, stań obok Froza. Patrz. Mi się wydaje... Poczekaj, Duduś, stań, odejdź Frozo, zobacz, czy nie jest wyższy?
Nie wiem, bo taką fryzurę dowaloną, że ciężko stwierdzić.
Moje afro.
Tu jest pusto.
To są książki, ej. O, klucz.
O.
Tylko ja nie wiem, ty, chyba tamtych, może do krat to jest klucz, ty, zobaczmy.
Są schody blokuje. O, winda. O, power up musimy.
Ja mam.
Silver key to open the gate.
Ja mam, ja mam, ja mam. Tylko nie wiem, gdzie wy poszliście, bo się trochę wyłączyło.
Tutaj, Duduś.
Poszliśmy do końca korytarzu.
Tutaj, ty, bo tu jakie tekstury się zmieniają.
Ja pierdolę.
Widzisz to, Duduś, tutaj? W łączeniu?
To się widzę, to jest łączenie tekstu. Jakaś gorsza, tam lepsza.
<laughs> Dobra, Duduś.
No. Ten z tym kluczem chodzi, jakby kogoś zabić za chwilę.
O, Duduś, it's gone. <laughs>
Tata.
Powiem tak, tam
O, a tu co jest?
O, fajne to jest pomieszczenie, podoba mi się. Jakaś dziewczynka, pies, kruk, lis. Don't go in the cave.
mi się wydaje, że oni specjalnie tam, że oni tam specjalnie rozmazali, bo tak z daleka jak idziesz, to wygląda, jakby ktoś czarnego tam stało.
Idziemy do jaskini.
He's coming.
O to chodzi ewidentnie.
He's coming.
A, bo tam jest, bo jest namalowany tam na ścianie, to w sumie nie dziwię się.
Relax. Relax.
Bo jesteśmy w szpitalu psychiatrycznym. To wygląda jak spotkanie AA, okej.
Relax.
Ej, kotek.
Yeah. He's coming.
Ej, śmietnik można ruszać, idziemy do śmietnika. Kurwa, no, zjebałem.
Chyba już nie. <laughs> Ty, możecie sobie
O!
Who drew that? And I who
wejdź se po Nie zostaw to, Duduś, patrz, możesz sobie wejść po krześle, jak debil.
Gruby reference.
Ty. <laughs>
A w ogóle to zdałem sobie sprawę, wiecie, przecież to jest pokój do samobójstw.
Możliwe.
Ma nawet plakietkę Suicidal Room.
Gdzie, kurwa?
<laughs>
Przecież to social room, kurwa, pisze.
Cicho, cicho.
<laughs>
A Duduś, otwieraj te
Nie rozumiesz żartu, to się zajebał.
Rozumiem żart, ale dalej chciałbym, kurwa, żeby minimalnie family friendly zostało to.
drzwi, bo tu masz jakiś klucz. Otwieraj drzwi.
To na pewno tu?
To chyba nie te drzwi, to idziemy do tamtych.
To nie są też drzwi, to storage room probably has nothing important. Important.
Winda nie działa jak zwykle. Tu możesz?
To jest zablokowane z drugiej strony, to nie. To gdzie jeszcze mamy?
To na chuj mi ten klucz. A ej, a może tam?
A nie do kraty?
Ej, możliwe, to na chuj my tam poszliśmy.
A właśnie.
Tak, tu jest kłódka przecież jebana, srebrna. Patrz.
Zapomniałem o tych drzwiach.
<laughs>
No jeb.
Czemu?
Interact. Find gold key.
Wow, another.
Złoty klucz.
Ja w to wskakuję.
Interact.
Ej, nic się nie stało.
Zepsute. I co mamy tu zrobić?
Trzeba klucz znaleźć.
A to nie mieliśmy naprawić generatora?
Ty, ja chuj wie, to jest generator, tak to?
No, podpisany jest generator, jak najedziesz.
Kurwa, jest tam podpisu.
Teraz
Ty, no skoro to jest generator, to po pierwsze czemu mieliśmy kurwa światło cały czas, a po drugie...
Golden... Find the golden key teraz. Kurwa, schowaj tych graczy jebanych, po chuj nam oni.
Bo czemu tu światło zaczęło migać?
Jest nas trzech.
Czyli musimy teraz znaleźć Ale kurwa, nie było złotego klucza, to gdzie on teraz nagle kurwa się pojawi?
Może musimy go właśnie zrobić w tym czymś.
Ja pierdolę, to jest... Co? To jest... Key. Nie, to jest key, ale to jest chyba ten srebrny, co Duduś podniósł.
Tak. Ej, czekaj, a może jest tam...
A weź go pomaluj na żółto tam, w tym baniaku.
W którym kurwa?
No tam co odblokowaliśmy teraz w tym pomieszczeniu.
Ale jak kurwa to coś zmieni, kurwa?
Będzie złoty.
Jak kurwa nie ma klucza?
<laughs> O, znalazł.
Na podłodze leżał.
O, też se wezmę.
O ile się może... Założę się, że się kurwa zrespił, bo nie wierzę, że go nie zauważyliśmy wcześniej.
Też sobie mam.
Nie wiem, możliwe, ale kurwa... To migające światło mnie przeraża, bo mnie oczy bolą od tego.
Mnie przeraża to, że tu nie ma nic do chowania się i intrudera jeszcze nie było.
Właśnie to jest najbardziej stresujące, że prawdopodobnie go nawet nie spotkamy tutaj, to jest, rozumiesz, wszystko pod gra psychologiczna.
To może...
Dopiero tam pójdziemy do niego, do cave'a jakiegoś i wtedy pewnie.
O, klucz francuski.
O, klucz.
A, do generatora.
Gdzie był generator?
A, musimy zajebać w generator kluczem. Tak nam powiedzieli.
Pierdolę, dźwięk kowadła z
<laughs> Ten dźwięk
Ale dźwięk.
Minecrafta.
kowadła z Minecrafta.
Winda działa, idziemy do windy, panowie.
Idę przodem. Możesz...
No tak, jak ktoś wyskoczy na ciebie. Ej, tu nie było tak ciemno wcześniej. Jezus Maria, jakie głośne.
Zapraszam do windy.
To wygląda, jakbyśmy jechali do cave'u w tym znowu.
To co? A, możemy na czwórkę tylko.
4.
Czyli jedziemy w górę, nie w dół.
Nie miałem cave.
Aha, no mieliśmy do cave'a jechać.
Somebody just arrived. Oh, multiple of them. Czyli pojawia się intruz. I hope they can help me find the owner.
Nie wiem, czy to dobry pomysł. <laughs>
To nie policja w Ameryce.
Ale to jest...
Ej! Co to?
Halo, jak ktoś coś kliknął? Ja mam jeszcze szary ekran.
A słyszałeś takie
Też.
O.
bipnięcie głośne?
Dojechaliśmy.
Ty możemy stąd... Nie, może nie możemy stąd spierdalać.
Behind the door, was hiding. Stupid door, I wish I could open. Open sesame didn't work.
Mi się wydaje, że tu nic nie otworzymy, musimy iść przed siebie.
O kurde. Piccolo, chodź tu, bo tutaj tego tutorial Żopi jest kilka stron do przeczytania. Gdzie wy poszliście?
Ej, ten wózek się pojawił sam.
Ty, bo... Tak, przyjechał, on przyjechał.
O kurde, bo to są drzwi, które można zamykać i otwierać. Jak się je otwiera?
O nie!
Może się same otwiera.
Będziemy się bronić przed czymś.
Może światło wyłączyć?
I'm writing this...
Zobacz na tamtą stronę lepiej.
Dobra, poczekaj.
Czekaj, czy to wszystko jest pozamykane?
Przez 5 sekund tylko zostaną zamknięte. Timing is key. Halo?
Odpaliłem.
Duduś się odpalił. <laughs>
<laughs> Duduś? Powiem tak, przez 5 sekund musimy timing dobrze odpalać.
Ja ale.
Co mamy robić?
Następny generator to jest...
Zamykać drzwi.
Jeszcze generator musimy jakiś naprawić.
Nie widziałem żadnego po drodze.
Kurwa, <laughs> jebana.
Też nie widziałem, ale tamten wózek inwalidzki mi się bardzo nie podoba.
To wracając, próbujcie nas obronić, kiedy ja będę czytał.
Gruby referent.
Czemu tu jest tak ciemno się nagle zrobiło?
O, światło wyłączyłem.
O kurde, czekaj.
Ty, a to nie jest tak.
Na jedynce są.
Ty, tu jest kamera?
Szóstka.
Nie. O nie, to jest połączenie, kurwa, tego. Patrzcie.
Dobra, ja nie oglądam tych kamer.
Patrz ktoś kamery, ja przeczytam dalej, co jeszcze jest. Tylko dobra, tylko przez 5 sekund kamery.
Ruszył się gdzieś.
Nie wiem, po co na światło się zgasiłem.
No ja mam migawkę cały czas, ej. Ty pan...
A, jak coś pojawi się na kamerze dziewiątej, to gaś światło i się nie ruszamy.
Nie działa.
I liczymy, że...
Światło zostawiłem zgaszone, bo i tak nie potrzebuję.
Ej, panowie, bo jest problem.
Kamery nie działają.
Kamery nie działają.
A generator 15%.
A, jeśli wyłączy światło, to kamery nie działają. Bo to jest czwórka.
A, to już działają.
Dobra. To jeden niech... To musimy ten.
Stary, to musimy go szukać, to na pewno piździe.
O kurde, co jest?
A, czyli już nie żyjemy.
Tak. O Jezu, co się wystraszyłem tego, nie będę kłamał.
Ty, ale kontynuują od tego momentu.
Revive free.
Prawie free, dobra,
Revive free.
Do...
free to git.
O, idealnie.
O Jezu.
Free to dobra cena.
Aha, bo...
Nie musimy...
Ty, to zajebiście to zrobili, nie musimy zacząć odcinka od nowa.
Nie musi... Powiem tak, nie musimy robić cięcia, widzowie. <laughs>
A jest od zera, no, a jest fajne to jest.
Dobra, to
Kto wyłączył światło? Nieważne.
na szóstce jest.
W dwójce jest.
Jonathan, if you're reading this, then Rick thinks.
Na dwójce też? O kurde, dwóch ich jest.
I put a spooky software on this computer and hid it so Ricky wouldn't know.
Jest dwóch.
You will never know. <laughs> Dobra. Czyli randomowo coś na kompie może wyskoczyć chyba.
No tak.
A tak, już zamykałem dwa razy.
He constantly...
Dobra, czyli szóstka i dwójka jak na razie są.
Ta szóstka jest przerażająca.
O, teleportują się gdzieś.
Czyli musicie sprawdzać lewo, prawo, czy coś zamknąć, kurwa, odpowiednio.
No.
Siódemka
Tak, siódemka i ósemka.
i ósemka.
A mój ryj wykrzywiony.
Z lewo...
Ej, ruszył się.
No.
Na czwórce jest.
Czwórka, czwórka, to obok nas, to lewe drzwi, lewe drzwi, to samo, ale... Biegnie, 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 zamykaj drzwi, zamykaj drzwi.
Mam zamykać?
Bez kitu pokazać, że biegnie?
Tak, biegną.
Zamknąłem i co?
Nie wiem, nie widzę go.
Nie widzę go nigdzie. Ani jednego.
Otworzyły się z powrotem. Otworzyły się z powrotem te drzwi.
Zamknij jeszcze raz do bezpieczeństwa. O dobra, teraz poszedł, poszedł, poszedł.
A jak prawe?
Biegnie w miejscu. Trójka jest git jak na razie. Dalej siedzi na ósemce. Otepnął się gdzieś. Czemu zniknął randomowo? Żeby on z wenta nie wyskoczył. Bo na tym wencie kamery...
Patrz, dziewiątka to went. Dziewiątka to went.
A na tym wencie tak mało widać, że... No dobra, to chyba czysto.
Jak prawa strona?
Jest problem, bo nie widzę ich w ogóle teraz.
Czyli tak idzie.
Skąd on przyszedł? Na żadnej kamerze nikogo nie widziałem.
Proszę powiedz, że dalej jest free.
Musi być. <laughs>
Dobrze zrobiona gra. Dobrze zrobiona gra.
Panowie, bo mi internet wyjebało.
A. No to dobrze, to robimy cięcie. Jednak musi być cięcie. To wrócimy z Dudusiem już z powrotem. Gdzie jest ten... O. Jesteśmy z powrotem. Dobra, ciągnę wajchę. Zaczynamy.
Let's go.
Tak, ogólnie Duduś opowie nam historię, jak to się stało, że jest nas teraz 4 osoby zamiast 3.
Jak już wszyscy wiemy, jestem alimenciarzem. Przyznałem się do dziecka i mnie mops ściga. I to jest właśnie pracownik mopsu.
<laughs>
Nie mogę się skurwysyna pozbyć za wszelkie sposoby.
No, trzeba pilnować skurwiela, żeby zapłacił.
Nawet do Robloxa wszedł.
Więc teraz wzięliśmy go na wyprawę, żeby intruder go może zajebał.
Ach, chuda, żebym znikł.
<laughs>
To wracając, wszyscy wiemy, co tu robić.
O kurde.
Michał, nie interesuje mnie. Jak nie wiesz, to sobie przeczytaj książkę.
Od razu we dwóch na jedynce.
O właśnie.
No.
Przeczytaj sobie książkę, jak nie wiesz, proste. Wiecie co? W sumie to mnie najbardziej interesuje, żebyście sprawdzali 3 kamery, kurwa.
Poszli gdzieś. Szóstka.
Dwójka.
Lewo, prawo i ten. I wenta.
Najgorsza jest dziewiątka, bo tutaj nic nie widać.
Jest ciemno strasznie na dziewiątce.
Mi się wydaje, że będzie go kurwa widać, tego oczy jego jebane.
Ej, może, chyba że będzie jak na domu był, na jednej kamerze, tak sobie był w kamerze, tak by mordy idealnie na.
Jeden jest na ósemce, a drugi na siódemce.
Na siódemce.
Mówcie, jakby kurwa biegł. Tylko mówcie, z której strony. I mówcie, kiedy zamykać najlepiej.
Dobra. Duduś, ja sprawdzam lewe, ja sprawdzę, trzymam lewe jak coś.
I mówcie, kiedy zamykać jak coś, bo wiecie, oni biegną tak... Jeden biegnie wolno.
Aha, jeden się cofnął na piątkę w ogóle.
Dobra, co ja mam pilnować?
A jeden po prawo, prawo stoi.
Trójka, trójka, prawo.
Lewo, prawo.
Ale stoi, stoi, jeszcze nie
Zamykaj!
Prawo, stoi,
biegnie.
Dobra.
stoi, stoi. Idzie.
O, idzie, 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 idzie.
Idzie, idzie, już.
Tak, już, już, już.
Tak, zamykaj, zamykaj.
Dobra, zamykam.
Dobra, a ten coś się cofnął w ogóle na piątkę, więc...
Pierdolną, pierdolną. Dobra, Michał, patrz, pilnuj prawych drzwi, a lewe.
No, przyjebał. Dobra. Mówcie po prostu kiedy.
Nie no, jak nas jest czterech, to to jest... O, odchodzi właśnie. Znaczy on się zsunie, a nie idzie
Mów kiedy.
Tylko mówcie lewo i na przykład, żeby zamknąć już, bo oni żeby byli
nawet, bym powiedział.
No.
blisko mniej więcej.
Dobra, to będę mówił lewo gotowo, lewo zamknij.
Ty, gdzie ten wykręt poszedł w ogóle? Pierwszy.
Lewo zamknij, mów.
Ten pierwszy był na piątce przed chwilą.
Sprawdzaj kamerę, sprawdzaj wenty od czasu do
Po
Dobra, czekaj,
czasu.
lewej, lewo gotów, lewo gotów, lewo gotów.
czekaj, czekaj. Jest na lewej, ale się nie rusza jeszcze.
Zamykam. Kurwa.
Nie rusza się. O kurwa, biegnie,
O, teraz biegnie, teraz biegnie.
Kurwa, otworzy się.
biegnie. Nie.
Po chuj mówić lewo gotów, kurwa, Dawid.
No mówiłem, że lewo gotów.
To brzmi, że kurwa zamykać, no gotów, kurwa, no.
No, żeby się przygotować.
Mów lewo zamykaj, po prostu.
No cały czas tu siedzi.
Stoimy przy tych drzwiach.
Dobra.
Stoimy przy tych drzwiach.
Revive.
Boże, że River jest darmowy, ten tryb jest piękny.
To jest najlepszy.
<laughs> Ostatnio revive nie był darmowy.
To jest najlepszy tryb, jaki może być.
Bo nie ma żadnych płatności.
Dobra.
To na jedynce według stoją jak zwykle. No już się tepli gdzie.
Czy co? Na szóstkę.
Jeden szóstka i dwójka.
To jeden pilnuje jednego, drugi drugiego i od czasu do czasu sprawdzajcie wenta. I to
No.
No dobra, no, możemy patrzeć.
wszystko.
Ty którego ty bierzesz? Tego wykręta, czy tego z ryjem otwartym?
<laughs> Wykręta.
Nie wiem, ja będę patrzył lewe drzwi po prostu.
To ja będę patrzył. Prawe, dziwny dźwięk był.
Co to za dźwięk jakiś?
No bo ja radio coś pierdoli.
No dobra, już do wenta zaglądałem.
Po prostu mu w prawo zamknij i będzie git.
No mówcie, po prostu mówcie, żeby zamknąć, tylko która strona.
O, jeden na siódemce, drugi na ósemce.
Ale ma ryj wykręcony.
Czyli siódemka i ósemka teraz są.
Rusza się gdzieś. Dobra.
Okej.
No, czekaj, czekaj.
Jeszcze nic, spokojnie.
Zamknij lewe, zamknij lewe.
Dobra, lewo zamknij.
Zamykam.
Pięknie.
Zdążyliśmy.
No, tam to na ósemce siedzi, więc git.
Słyszałem pierdolnięcie.
Wykręt.
Jak prawe?
A, wykręt. Nic się nie dzieje, no na ósemce siedzi wykręt.
Ten na ósemce siedzi, ale to jest daleko jeszcze. Cała jedna kamera dalej.
A wenty jak?
To jest tak ciemno, że nie no, ich dwójka tylko jest teraz. Przynajmniej póki co.
Czekaj, dobra.
O, tego.
Czekaj, czekaj. Zamknij prawo, zamykaj, zamykaj, zamykaj.
Prawe zamykaj.
Dobra.
Ja ci mówię, Francuz, ja pilnuję prawej, ty lewej, bo są gdzieś mocno w tym momencie, ja się
Dobra.
On przyjebał, jak te drzwi były już otwarte.
zrozumiem, o co chodzi.
No mówcie, jak on będzie bardzo blisko, bo on bardzo wolno idzie.
Ale nie, nie, ale no, bo ty nie wiesz, trójka jest ciężka.
Went, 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 gaś światło.
Tak?
Gaszę światło.
Bez kitu.
Jak długo mamy czekać teraz?
Chuj go wie.
A czekaj, no to nasłuchuj.
A mamy się nie ruszać, pamiętajcie.
Nie no, chyba kurwa już.
Chyba już.
Dobra, zapalam, chuj.
I sprawdź
Jest tam
Sprawdzajcie szybko.
lewo.
cały czas, jest tam cały czas.
Fuck.
Co jest?
Chyba jest blisko.
Nie mogę kamer zmieniać nawet, no chyba jest nad nami dalej.
Nie wychodź z kamer. Nawet nie próbuj.
Dobra.
Dobra, zapal.
Dobra, walczę, walczę.
Szybko, szybko, sprawdzajcie, szybko.
Nie no, czyste.
Czysto, dobra.
Znaczy, no wiesz, musimy to szukać jednego, bo skoro był w wencie, to się cofa. On jest dalej w wencie.
Kurde, znowu w wencie siedzi.
No znowu jest w wencie.
Może
Ale czysto jest lewo, prawo?
Dobra. Lewo, prawo czysto, bo jest na siódemce i w
Tak, tak.
Dobra, to gaszę.
wencie.
Kurwa, co z tego tak wenta nie wychodzi? Pierdolony Freddy Fan.
<laughs> Nie wiem, zapalać?
Daj na sekundę, no chwilę.
Dobra, zapalam, sprawdzajcie.
Idzie, prawe, zamknij prawe!
Prawe, zamykaj.
Jezus, to był klasyk. Dobra, dobra, zapal światło. Ale jest w wencie.
Dobra, sprawdź lewe.
Czysto, czysto. Tylko went.
Dobra.
Ja pierdolę. Przysięgam, jak odpaliło się światło, on w tym momencie zaczął iść w naszą stronę.
Kurwa, ten węd jebany.
On za długo w nim siedzi.
Mówcie, kiedy zapalać, jak coś.
Może na
Po tym dźwięku chyba dopiero będzie pierdalał.
Dobra, zapal na chwilę może.
chwilę, bez kitu, na chwilę, to testa.
Ty lewe, lewe, zamykaj, lewe, zamykaj, lewe, zamykaj, lewe.
Lewe, zamknij lewe. Światło, i światło było.
Prawo też?
Nie.
Nie, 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 prawo.
Czy to słyszałeś prawe?
Nie było prawe.
<laughs>
Skąd ty prawe wytrzasnąłeś? Idziesz dwóch?
O Boże.
Nie wiem, kurwa, coś dziwnego usłyszałem.
Dobra, nie wiem, zapalamy na chwilę.
No, włącz na chwilę. Dalej jest na wencie.
Teraz jakoś bliżej na tym wencie chyba.
No jest coraz bliżej sekunda w sekundę.
A, czyli my musi... Czyli on jak jest daleko, to musi... I on chyba też idzie na tym wencie. Boję się zapalać teraz, kurwa, jak mówicie, że był blisko.
No.
Dobra, daj na sekundę światło.
Dosłownie w kamerę się patrzał.
Szybko sprawdzajcie. Dźwięk z wenta, dźwięk z wenta był.
Nie ma go na wencie. Idzie. Chyba. Jest u nas, no.
O kurwa, jak on wychylił się.
O, bez kitu, ale fajny łeb.
Ty no?
Dobra, sprawdzajcie.
Ja bo się zablokowałem w frozie i nie mogę podejść komputera. A dobra.
Co jest? Zobacz, a nie, nieważne.
Ty, bo ich w ogóle teraz nie widzę na tych kamerach. A dobra, ósemka jeden.
A drugi na piątce. Znaczy na siódemce, sorry. Nie, na szóstce, bo <laughs> kurwa.
Dobra, idą dopiero jak będzie bliżej, to trzeba tego gasić światło.
No, chyba tak.
I wtedy nasłuchiwać, w sumie nasłuchiwać, czy wenta będzie słychać.
Siódemka jeden. A gdzie jest drugi?
Zamknij prawe, zamknij prawe, zamknij prawe. Nie. Tak, dobrze powiedziałem. Się wystraszyłem. Znowu ta sama sytuacja. Odpalam wenta, a on tu już idzie. Znaczy kamerę odpalam. Dobra, poszedł se.
Ja to ci powiem, on uderza, jak te drzwi już są otwarte.
Dobra, poszedł sobie.
Cicho, kurwa, bo nie.
Chuj z tym. Okej.
Okej, okej.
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 Okej. <laughs>
Okej.
Bo widzimy to samo z Farzem ewidentnie.
No.
Lewe.
O, biegnie, biegnie, lewy zamykaj.
Jebnij lewe, jebnij lewe, jebnij lewe.
Zamykam, zamykam.
Jezus Maria. No to, a ja tutaj już czuć legitnie, że to jest cięższe niż było wcześniej jeszcze mapy. Bo ich jest kurwa dwóch. I ten went je.
Nawet nie. A jak nie trzech? Jak tam went?
Węcie jest.
Nie, nie ma wenta, ale że jest went jeszcze, to nas irytuje.
A.
Czyli w wencie wyszedł chwilowo.
Tak, chyba dał sobie spokój.
Ciekawe, za ile generator się naprawi.
Teraz, w tej sekundzie.
Co?
Co teraz?
A.
O.
Jak powiedziałeś o generatorze, spojrzałem, było 99%.
<laughs>
O, tutaj wózek inwalidzki jedzie do nas.
Wow.
Duch grubego.
Gruby reference.
Nie dam sobie spokoju, dopóki nie sprawdzę wszystkich drzwi. Co jest kurwa?
Kurde, co się stało?
Chyba następnęło.
Nie wiem, nacisnąłem na jakieś drzwi, coś się stało, ale okej.
Ej, bo jesteśmy w blokadzie.
Chyba coś tu się stanie w tym korytarzu.
Też mi się tak wydaje.
No. Za
O,
To może przestańcie.
nami.
jest za nami, za nami. Będziemy biegnąć, będziemy biegnąć. Okej, zastrzeliliśmy go.
Co jest?
Jest git.
Ale my? Skąd mamy broń?
Nie wiem, ja przemyślę go.
Dobra. Nie?
Ty poczekaj, bo jasno się robi.
Dalej blokada jest.
Dobra, idźmy dalej.
A nie, już nie ma.
Nie przysięgam, ta mapa to jest akurat najwyższy poziom tego trybu.
Oj.
No time take run.
Wręczki. No to nie wiem, co mamy zrobić. Idziemy dalej.
No time take a run.
To co, cofamy się.
Ja coś niby podniosłem, ale nie wiem co, bo nie widzę tego punktu.
A sprawdź, czy może otworzyć tam te drzwi.
Klikam na wszystkie drzwi jak na razie, więc.
Ale tamte główne, czy jak co mówisz, że coś podniosłeś?
Ale tamtych nie mogę.
Ty, bo widzicie, wiem, gdzie musimy iść.
Zabarykadowane są.
Patrzcie, ślady krwi.
O.
A.
Czy nie? Nie, bo to spierdolił do tego.
Nie. Co? Gdzie to masz?
Kamera odpalić nie można.
Nie, te czarne plamy, no to chyba.
Get back on the elevator.
No, bez kitu. <laughs>
A, no, no. Kurwa, są questy w prawym górnym rogu, sam robię w tym momencie. Nie no, ta
On będzie w windzie jak.
Co? To jest do cave'u.
mapa, to jest. A ja nie ufam, on tu będzie. Nie, dobra, żartuję.
Nie, ja nie mogę.
W windzie nie, ale jedziemy do cave'ów.
B. Cave'y.
Do cave'ów.
Oj, oj, oj.
Jezu, czekałem na to.
O, tam były podpis.
O!
Unfortunately, the floor one button is busted. Busted! That doesn't matter because now the basement button works. Who was it that shot the three? Co kurwa man? Is he dead?
Pretting.
Nie przeczytałem, no, dalej jestem.
Kto klika tą windę, kurwa?
No nie, to dojechaliśmy po prostu chyba.
Nie wierzę w to, ten dźwięk jest tak głośno irytujący.
Tu, tu.
No teraz dojechaliśmy. Czemu?
Ej, ja nie wiem, czy to nie będzie powtórka zabawy.
A nie, jedziemy teraz. Mam nadzieję, że nie. Ty, czemu to się otworzyło, jak jesteśmy na zero dopiero teraz? O, -1.
Ja nacisnąłem open.
Błąd tekstur jest chyba ewidentny. Ej, co jest?
<laughs> Nie?
-1.
<laughs> Zabierają nas, e.
A teraz się na -1 zmieniło. I teraz możemy wyjść dopiero, bo ja
Dobra.
No bo teraz open klik.
otworzyłem windę za wcześnie.
No bo ty klikasz jakoś niepotrzebnie.
Dobra, idę na was.
Nie wiem. To wygląda jak ten horror, co grałem z tobą w Fortnite.
To prawda. Z tego też trzeba będzie serię zrobić.
Ty.
No.
Ty, patrz.
Ty.
Ty, on nas uratował.
O kurde, czemu to się otwiera? Cofaj, cofaj, Chrystus.
Nie, to jest on.
On zniknął.
Otwórz to. Chodź tu. Idę po ciebie, wyrucham cię.
Polas w prawo.
To idziemy w lewo albo prosto.
Idę w prawo.
Ja idę do exitu. <laughs> Działa.
<laughs> Tak.
Mieliśmy wyjść.
Escape has now been done. Escaping, kurwa, I tak. I wonder who that was that walked by. On strzelał. I hope things get easier as I go. And maybe I get to see shot the treating man. To był on, jestem pewien, że ten chłop strzelał.
Bez kitu.
Plus.
Ty, ale patrz. Zastrzelił jednego. A co z drugim?
Co, koniec? Czy co?
No chyba ta.
Nie no.
Nie, no jak tak w środku
Ju.
Mi się wydaje, że będzie kolejna część.
fabuły?
No raczej. No.
No mam nadzieję, bo to zajebista mapa była, no podobała mi
Kurde, no.
W porównaniu, powiem tak, pierwsze dwie były fajne.
się fuj.
Trzecia była taka mech, mojej szafty, a ta już była kozacka.
No to co?
Co, żegnamy się.
No to chyba się żegnamy.
No. Zapłaci państwo te.
Mam nadzieję, że wam się podobał ten intruder. Było trochę problemów technicznych, ale spokojnie. Pewna osoba, która ma nick Frozu, stwierdziła, że będzie mogła montować filmy, to może coś wykombinujemy w przyszłości. Takie potężne projekty będą wlatywać.
Oj tak.
I niestety pracownik MOPS-u został z nami do końca.
S?
Projekt gruby reference.
Kurwa.
Chociaż nie widzę, żeby tu był, to spierdalamy szybko.
E, e.
Więc mam nadzieję, że ci się podobał.
Dobra.
Pamiętajcie, żeby subskrybować, komentować, lajkować. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach.
Trzeba więcej horrorów w Robloxie, o tak.
Elo!
No dobra, no to siemano, elo, elo.
Jo.
No.